Powracam po długiej przerwie, długiej, tygodniowej przerwie dokładnie, w której było ciężko. Miałam napady paniki. I to takie konkretne, dopiero spotkanie z psychologiem i z panią, która przychodzi do mnie porozmawiać, pomogło mi się oswoić z tym tematem. Do takiego stopnia, że pojawiły się ciężkie migreny. Takie migreny zakończone wymiotami. I nie wiem, czy ja się czymś strułam, czy to po prostu musiało ze mnie wyjść, to co wszystko się skumulowało. I taki wniosek mój, że pora przestać trzymać w sobie, zabierać do środka wszystko to, co czuję. I pora pozwalać się oczyszczać, wyjść temu. Taką metaforę sobie stworzyłam w głowie na temat tych wymiotów, które się pojawiły, bo ja ogólnie nie choruję, mam tylko migrenę. I niestety w tym czasie w ogóle nie miałam postu. Była ta faza odżywienia, gdzie ten post miał być krótszy. Prawdopodobnie w tym czasie w ogóle nie miałam postu. Nie byłam w stanie tego kontrolować, ile jestem godzin bez jedzenia. Ale w tym wszystkim jest też również coś dobrego, ponieważ udało mi się, nadal trwam w tym nawyku nie kupywania chipsów. Nie kupywania, czyli ich nie jedzenia, bo jak ja ich nie kupię, to ich nie zjem. Miałam chwilę słabości pod tytułem więcej słodyczy, tylko w moim przypadku jest tak, że jedzenie słodyczy okej, i coś tam daje mi przyjemność, no bo cukier, ale nie jestem w stanie pochłonąć tyle słodyczy, ile bym pochłonęła chipsów. I dlatego zaczynam od chipsów. Bo taką dużą pakę, taką największą pakę lejsów jestem w stanie sama pochłonąć w ciągu godziny, pół godziny. A to ma strasznie dużo kalorii i ja nie czuję tego, że ja to zjadłam, a jednak jak zjem za dużo słodyczy, to mnie zaczyna mdlić i przestaję je jeść. Dlatego skupiam się na chipsach w tym momencie, no bo jest to taki snack, jest to taka przekąska dla mnie, która wrzuca we mnie za dużo kalorii. Jestem z siebie dumna, że nadal nie jadłam chipsów. Nie wiem, który to dzień, muszę policzyć od ostatnich nagrań, ile czasu minęło. Dzisiaj mam powrót do życia i to taki powrót, że nie wiem, co się dzieje. Na zasadzie mam zaraz spotkanie, na które muszę jechać.
Na szczęście nie muszę się na niego szykować, więc jest to dla mnie taka ulga, że okej, to spotkanie znowu dla mnie. Więc daję sobie przyzwolenie na to, żeby wyglądać jak wyglądam. Bez katowania się, że powinnam robić dobre wrażenie, bo nie muszę go robić. I jest to dla mnie komfortowe w tym momencie. Ale zapomniałam wziąć tabletek rano, co mi się nie zdarza normalnie. Po prostu zapomniałam wziąć tabletek. Także zaraz muszę zmykać po tabletki i dalej realizować rzeczy, które mam do zrobienia. A dzisiaj muszę zrobić zaproszenia na urodziny dla dziecka. I już zaczęłam je tworzyć. Jest to postać z Brawl Stars. Muszę jeszcze takie 3 namalować. Wiem, mogłabym wydrukować, ale nie mam dostępu do drukarki, a nie chce mi się szukać. Więc utrudniam sobie życie standardowo. I będę musiała jeszcze je pokolorować i napisać zaproszenia, ale to już z górki. Dzisiaj mam nadzieję to skończyć. Urodziny planujemy na za 3 tygodnie niecałe, więc to będzie końcówka czerwca. W Szwajcarii rok szkolny jest do 5 lipca włącznie, jakoś tak. I tak to. Mam fajny pomysł na atrakcję dla dzieci, żeby stworzyć dla nich taką tarczę do strzelania, która będzie przypominała swoją postacią robota z Brawl Stars. Ale to będę pokazywała na kolejnych nagraniach. I tak to. Ja teraz w tym momencie jest godzina 9:47. Muszę jeszcze szybko skoczyć do sklepu, muszę podładować tablet dla dzieciaków, które wrócą w momencie, gdy mnie nie będzie w domu i mają dzisiaj misję specjalną pod tytułem wejście samemu do domu, <laughs> gdy mnie nie będzie, bo ja się spóźnię 15 minut. A szkoda było mi odwoływać spotkanie kosztem tego, że dzieci będą tylko 15 minut same w domu, więc zaplanowaliśmy, zrobiliśmy misję specjalną. Starszy ma 9 lat, więc ogarnie. Młodszy ma 6 lat, 6, 7 w tym roku i musi iść do brata do szkoły, po czym razem wrócą do domu. I jestem ciekawa, jakim to wyjdzie. Także tablet będzie na nich czekał, bo muszą do mnie zadzwonić, gdy tylko wejdą do domu. Ech, no. Rozpoczynamy kombinowanie. Zostało mi 360 franków do końca miesiąca. Do końca miesiąca, no u nas miesiąc się kończy 24. Czyli 14 dni. I to znaczy, że mogę wydać maksymalnie 25 franków na dzień. To jest bardzo mało, bo średnio wydaję 45 franków na dzień, 40-45 franków na dzień, więc muszę ten budżet zmniejszyć o połowę, a w międzyczasie muszę przygotować urodziny Za te pieniądze. Więc będzie ciężko. Dzisiaj wydałam już 15 na wycieczkę szkolną dziecka, 6 franków na bilet tam i z powrotem i niecałe 9 franków, niecałe 9 franków w sklepie na makaronik, na pączki i na maślankę.
Albo masz, dasz mi jeszcze trzy, bo jeszcze będę mógł na taki Spielfest. Coś takiego.
No i jeszcze Spielfest nas czeka. Więc dzisiaj na obiadek lecimy z makaronem, z sosem holenderskim i z groszkiem mrożonym. Wykorzystuję resztki, które mam i zobaczymy, co dalej. Na deser prawdopodobnie muffinki, a na kolację zobaczymy, bo na dzisiaj budżet już został wykorzystany. Musiałam jeszcze szybko polecieć do sklepu, bo okazało się, że nie mam groszku, więc kupiłam groszek i troszkę szpeku, czyli boczku. No wróciłam, jakbyś nie zauważył. Także będzie troszkę bogatszy obiad, ale minus 6 franków coś tam. Pierwszy posiłek dzisiaj gotowy i bierzemy się za jedzenie. Wczoraj mój post trwał 18 godzin. To jest długo, bo teraz jestem w tych 3 dniach, czy tam 4, kiedy mogę sobie pozwolić na post. I teraz czuję, że faktycznie mogę sobie pozwolić na ten post, bo nie jestem taka głodna i nie ciągnie mnie do jedzenia. W ciągu dnia wczoraj zjadłam ten makaron z groszkiem i z boczkiem i z tym sosem. Dzieciom nie posmakowało, także ja mam dzisiaj dodatkowy obiad. Cudownie. Następnie zjadłam muffinkę, którą zrobiłam później, trochę chałki z czekoladą. Mam takie 4 kawałeczki i szklankę mleka. I to było na tyle, także nie było tego aż tak dużo wczoraj. Dużo słodyczy, ale kolejny dzień bez chipsów, więc super. A dzisiaj zobaczymy. Też wczoraj ostatni posiłek zjadłam o 19, więc jeżeli bym wytrwała do pierwszej, no to znowu mam 18 godzin postu. Zobaczymy, bo nie nastawiam się jakoś specjalnie, że och, muszę wytrzymać, bo nie muszę, mogę. Co zrobić, żeby dzieci nie zjadły wszystkich muffinków naraz? Muffinków? Muffinek? Zrobić je z gorzką czekoladą. One co prawda mają owoce, mają malinki, mają jagody, ale w środku mają gorzką czekoladę, ale taką naprawdę gorzką, taką 80-90%, bo taka mi się gdzieś tam została w szafce. A w związku z tym, że wykorzystuję resztki, no to przykro mi. Także dzieciom nie posmakowały muffinki, ale dla mnie są one super, ponieważ zabijają mocno smak potrzeby jedzenia słodkiego.
Także super, ale wczorajszy dzień nie był dobry na gotowanie, ponieważ wszystko co możliwe to zepsułam. W sensie muffinki no wyszły takie se, że dzieci pogardziły, a chałkę spaliłam i wyszła za twarda. I taka, no taka se. Ale dzisiaj zrobię jeszcze jedną i mam nadzieję, że dzisiaj już wyjdzie lepiej. I muszę ustawić sobie alarm w zegarku, bo zdecydowanie przespałam ten moment o 10 minut gdzieś i przez to jest taka spalona. Udało mi się skończyć zaproszenia. Nie udało. Dlaczego ja cały czas mówię, że mi się coś udało? Nie, skończyłam wczoraj zaproszenia. Robiłam je bardzo długo. Do północy, po północy chyba skończyłam. W międzyczasie oglądałam sobie coś tam na komputerze, na YouTubie, ale no zrobiłam je. To naprawdę jest duży krok dla mnie, bo już mam datę, kiedy odbędą się urodziny. No i teraz muszę rozplanować, co muszę kupić, kiedy kupić, jak zrobić, kiedy zrobić i będę to pokazywała na wideo, żeby mieć motywację do robienia tego na bieżąco i nie zostawiania tego na ostatni moment, bo boję się, że zostanę ze wszystkim w czarnej D i niestety nie wyrobię się i znowu będzie stres. No wczoraj miałam ogólnie taki stresujący dzień, bo odbyło się to spotkanie, o którym mówiłam, że się na nie szykuję i szykuję, szykuję, nie szykuję. I tak się działo we mnie ono cały dzień, no i ta presja z robieniem zaproszeń, że muszę je w końcu zrobić. Mój syn ma za 3 dni urodziny, a imprezę urodzinową robimy za niecałe 3 tygodnie, więc też trzeba dać dzieciom czas na to, żeby mogły zaplanować sobie, że w ten dzień będą mieć wolne. Więc zaproszenia są skończone. Teraz plan, co dalej zrobić z urodzinami i działamy. A następny film, który będę nagrywać, będę nagrywała w poziomie. Nie wiem, boję się. Nie wiem czego, ale mam jakiś taki opór, że lepiej nagrywa mi się w pionie, ale sprawdźmy. Sprawdźmy. Sprawdzę, jak będzie mi się... O, nie muszka. Sprawdzę, jak będzie mi się nagrywało w poziomie. Na pewno wyciągnę do tego statyw, żeby móc postawić telefon w różnych miejscach i działamy. Nie zatrzymujemy się. Działamy.